Cześć widzowie, witamy was w dzisiejszym odcinku na kanale Bike X Scooter Team.
Odcinek polega na tym, że sprzedajemy lemoniadę. Patrzcie widzowie, nasze stanowisko wygląda tak. Tutaj lemoniada za pięć złotych. Nazwa kanału. Zbieramy na kamerę, żeby nagrywać dla was odcinki tutaj. Pięknie.
Z lepszą jakością.
Lemoniada.
Żeby nagrywać, y, wa, y, żeby nagrywać y, nasze odcinki y,
Słoik z kasą.
Nie są na
z lepszą jakością.
No. Dobra widzowie, jak będzie się działo coś ciekawszego, to wam nagramy. Dobra widzowie, ogólnie teraz wam pokażemy, co robimy tu, w, jak w sumie nie ma żadnych ludzi. Tak jak teraz, jak nagrywam, widzicie? Tu nie ma nikogo. Jest tylko Kuba.
Siema.
I... <laughs> Mikołaj właśnie rzuca klaptus.
I piłeczką!
No. I tak to. I tak to w wolnym czasie rzucam jeszcze piłką.
Moja.
<laughs> No. Więc ogólnie tak to wygląda. Czekajcie. Masz Mikołaj, potrzymaj kamerę, ja pokażę widzom, jak się, jak się rzuca kamera. Jak się rzuca.
Jak się rzuca kamerą.
Stań Kuba.
<laughs> Chwila.
Czekaj, to idź na to może. Kuba
Dobra, widzę. Łapię. No.
Już? Dobra widzowie, mamy taką piękną piłkę do ręcznej. I rzucamy tak, Kuba jest bramkarzem, ja rzucam zza pola karnego. Kuba, obrona. Bum. Ale god! Inteligencja!
Kuba biedny bez punkta.
Dobra, widzę, pan szedł, a nie chcemy też nagrywać bez wiedzy. Jeszcze ogólnie właśnie tak jak Mikołaj teraz pokaże. Mamy niestety tylko, ale też w wolnym czasie.
Kurde.
No właśnie, jeździmy na hulajnodze, no.
Nie wyszło?
To jest hulajnoga Kuby, więc jest na nas wszystkich za duża. Ale patrzcie. O.
No nie wychodzi mi teraz, no.
No, bo ki...
Mikołaj próbuje zakręcić barspina.
Bo...
Ale, ale potwierdzicie, że wcześniej mi się udało, nie?
No, Kuba, jak co sądzisz?
A, bo...
A wcześniej mi się udało.
No wcześniej mu się udawało, no i... No i teraz się nie udało, nie? Bo miał takiego pecha teraz.
Przecież
Do...
Dobra, czekajcie.
O!
No. Dobra, jak sądzisz, czy, yy, czy na, w porównaniu do tego, ile...
zrobiłem, no, zrobiłem, nie na kamerze, oczywiście.
Czekajcie. No widzowie, znowu szli ludzie. Niestety nie kupili lemoniady. Ale czekaj, chodź Mikołaj. I patrząc na to, ile wczoraj staliśmy, ile zarobiliśmy, to jak oceniasz to, ile, na to, jak, tyle, ile dzisiaj stoimy, no to na to, ile zarobiliśmy. Ale patrząc na to, że wczoraj siedzieliśmy tu,
No mało. Od rana to.
dziewięć godzin.
siedzieliśmy właśnie No, prawie dziesięć
Ponad.
Ja trochę mniej.
godzin to... Dobra, widzowie, właśnie przyszedł jeden pan i kupił od nas dwie lemoniady, to też nie nagrywaliśmy. W sumie patrząc na to, że wczoraj staliśmy tu prawie dziesięć godzin, a dzisiaj stoimy dosłownie niecałą godzinę, to w sumie na to, że wczoraj, wczoraj zarobiliśmy prawie dwie stówy, no dzisiaj mniej.
I udało mi się, nagrywałam.
Ale dobra, idą ludzie, to nara.